Cześć, witajcie serdecznie. Dzisiaj przychodzę do Was z zakupami poczynionymi w ostatnim czasie, oczywiście zakupami kosmetycznymi. Pierwsze dwa produkty, to o, zacznę w ogóle od pielęgnacji ciała. Pierwsze dwa produkty to są produkty do golenia. Pierwszy, jeden to jest żel, drugi, druga to jest pianka. Zaczęłam od stosowania żelu, sprawdza się u mnie bardzo dobrze. Zobaczymy, jak to będzie z pianką. Zarówno jeden, jak i drugi są pojemności stu pięćdziesięciu mililitrów i zakupiłam je w Rossmannie w bardzo przystępnej cenie, okazyjnej w zasadzie cenie. Dobrze, kolejny produkt to jest również Isana i to jest krem do ciała, krem do ciała kakaowy. I dziewczyny go stosują, również ja go stosuję zarówno do włosów, jak i do ciała, ale o tym powiem może w innym filmiku, czyli powiem o kremowaniu włosów. Do ciała sprawdza się znakomicie, bardzo dobrze nawilża, a także cudownie pachnie. Nie wiem dlaczego, ale mimo tego, że jest napisany krem, to ja się spodziewałam pod tym takiego, po nim takiego tłustego masła. Okazało się, że jest fantastycznej, lekkiej konsystencji, także jestem naprawdę z tego produktu bardzo zadowolona. Nie spodziewałam się, że po tak tanim produkcie można taką dobrą jakość uzyskać. Kolejne dwa produkty są produkty z firmy Yves Rocher, które dzisiaj, dzisiaj, które dzisiaj kupiłam. I to jest kulka, antyperspirant w kulce o zapachu zielonej herbaty, a także żel pod prysznic, żel pod prysznic, a także do kąpieli o zapachu malinowym. I ta kulka kosztowała siedem pięćdziesiąt, ponieważ była w pięćdziesięcioprocentowej obniżce. I do tego ja dostałam, ja co jakiś czas dostaję taką kartkę, przy, przychodzi do mnie pocztą taka karta z Yves Rocher z różnymi zniżkami, czy też promocjami, czy, a także ofertami. No i ja dostałam informację, że przy zakupie za minimum sześć dziewięćdziesiąt otrzymam ten żel pod prysznic za darmo. No i akurat wybrałam ten zapach, także te dwa produkty mam za siedem złotych pięćdziesiąt groszy. Jest to cena fantastyczna, gdyż ten sam produkt bez ceny promocyjnej kosztuje czternaście chyba dziewięćdziesiąt, także jestem bardzo zadowolona z tych dwóch produktów. Dobrze, kolejny produkt jest to morelowy peeling z firmy Soraya, seria Beauty Therapy. Jest on bardzo fajny, ja akurat mam do każdego rodzaju skóry, ale widziałam również do tłustej i trądzikowej, albo tłustej mieszanej, nie jestem pewna. W każdym razie później na pewno przetestuję również tamten. Na razie zaczęłam od tego, bo musiałam troszeczkę odgapić od mojej siostry, bo zauważyłam, że on u niej się pojawił i przetestowałam i bardzo, znaczy u mnie się po prostu sprawdził, więc postanowiłam kupić to, to opakowanie. Zapłaciłam za niego trzynaście złotych i to jest pojemność sto pięćdziesiąt mililitrów, także polecam serdecznie, gdyż cena do jakości jest, cena do pojemności jest fantastyczna. Teraz jeszcze szybko kilka produktów kolorowych. Pierwszy to będzie tusz, niestety jeszcze go nie stosowałam, gdyż czekam, aż mi się skończy mój Bourjois.
To jest tusz z firmy Miss Sporty, pogrubiający. Następnie jest to podkład z firmy Maybelline Dream Satin Liquid w kolorze Ivory, czyli sto zero dziesięć najjaśniejszym. Nakładam go na twarz dwukrotnie. Wydaje mi się, że kolor jest troszeczkę jeszcze dla mnie za ciemny. Poczekam, aż nadejdzie lato i moja skóra będzie troszeczkę bardziej ozłocona i wtedy na pewno się u mnie sprawdzi. Jednak na razie cały czas moim faworytem zostaje Flower Perfection z firmy Bourjois. Dobrze, jeszcze dwa ostatnie produkty. Pierwszy to jest skoncentrowane serum do rzęs trzy w jednym z firmy Eveline, z którego jestem bardzo zadowolona. Jest to moje drugie opakowanie i na pewno się na, na nim nie skończy. Zakupiłam go w fantastycznej cenie za dziewięć złotych w Biedronce. Normalnie w sklepie wydaje mi się, że około piętnastu złotych kosztuje, także polecam Wam serdecznie, gdyż jeszcze ta promocja trwa. I ostatni produkt to jest korektor pod oczy, maskujący korektor w płynie z firmy Bell, również zakupiony w Biedronce. Nie pamiętam, jaki to jest kolor i tutaj też nie jest napisany. W każdym razie jest to korektor numer najjaśniejszy. Wydaje mi się, że w zadowalający sposób przykrywa moje cienie i jestem z niego zadowolona i również zakupiłam go chyba, nie chyba, tylko zakupiłam go w fantastycznej cenie chyba siedmiu czy ośmiu złotych. Dobrze, to wszystkie moje, to wszystkie moje, to, to wszystkie moje zakupy poczynione w tym, w tym miesiącu, a może w tym, tych ostatnich dwóch tygodniach. Jeżeli coś jeszcze przyjdzie, jeżeli coś jeszcze zakupię nowego, to na pewno dam Wam znać. Pozdrawiam Was serdecznie i życzę miłego weekendu. Trzymajcie się, cześć!